Cukrzyca typu pierwszego jest nadal chorobą, w której nie jesteśmy w stanie ustalić przyczyny. Jest, jest wieloczynnikowa, wiele, wiele i czynniki genetyczne, i czynniki środowiskowe biorą swój udział. Czasami jest tak, że musi tych kilka czynników zadziałać jednoczasowo, żeby doszło do, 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 do rozwoju tej choroby, czyli żeby doszło do zaburzeń w rozpoznawaniu własnych tkanek i traktowaniu komórek beta jako obce, jako obce komórki, na przykład jako wirusa. Dlatego właśnie jedno kojarzy się, nawet może nawet nie tyle, że się kojarzy, ale uważa się w tej chwili, że jedną z przyczyn zachorowania na cukrzycę, poza u osób predysponowanych genetycznie, to są różne infekcje wirusowe. Jest cała grupa takich wirusów, enterowirusy, koksaki, wirusy, wirus, który wywołuje zapalenie przyusznic, dosyć popularną chorobę. Często po tych stwierdzano albo obecność tych wirusów u osób, które zachorowały na cukrzycę, albo stwierdzano większe ryzyko występowania cukrzycy typu pierwszego po właśnie tych, tych infekcjach. Kolejnym takim czynnikiem sprzyjającym rozwoju tej choroby to są bardzo duże, takie przewlekłe stany, właściwie się to określa jako distres, ale chodzi o trudny do poradzenia, do trudną do poradzenia, do rozwiązania sytuację stresową. Czyli jeżeli ktoś miał bardzo silne przeżycia, czy stracił kogoś bliskiego, to, to jest to taka sytuacja, w której dziecko może sobie nie poradzić, tak samo jak osoba dorosła, bo tak samo się to dzieje. Cukrzyca typu pierwszego też jest cukrzycą osób dorosłych, nie tylko dzieci. I po jakimś czasie nieraz widzimy taką koincydencję, związek między wystąpieniem właśnie tej ciężkiej sytuacji stresowej, a później pojawieniem się cukrzycy, przeważnie w takim odległym czasie roku, czy nawet półtora roku potem. To mogą być karmienie mlekiem krowim zbyt wczesne, może być przyczyną cukrzycy. Tak samo niedobory witaminy D trzy, stąd też cukrzyca częściej występuje w regionach północnych Europy niż i Ameryki, niż, niż w krajach, które są bliżej równoleżnika położone, czyli tych nasłonecznionych krajach. No ale to, to jest, tak jak jeszcze raz podkreślę, to jest to choroba wieloczynnikowa. Zupełnie nie ma związku z cukrzycą ciążową, absolutnie nie. Często kobiety, które mają rozpoznaną cukrzycę ciążową, mają takie obawy i lęk, że przekażą tą chorobę swojemu dziecku. Nie, to absolutnie nie ma żadnego związku. Cukrzyca ciążowa bliższa jest w tej swojej patogenezie cukrzycy typu drugiego, aczkolwiek to jest choroba, która występuje tylko i wyłącznie w czasie ciąży, jest związana z przemianą materii, z rozwojem łożyska, z inaktywacją insuliny.
przez enzymy, które w, powstają właśnie w łożysku i właściwie ta choroba znika w momencie rozwiązania. Cukrzyca typu pierwszego występuje mniej więcej od dzieci, od drugiego roku życia. Bardzo rzadko jest w pierwszym roku życia i wtedy konieczna jest diagnostyka różnicowa. Czy nie jest to cukrzyca tak zwana wrodzona, genetycznie uwarunkowana. Są bardzo rzadkie przypadki, jeden na pięćset tysięcy albo jeden na milion. No niemniej jednak, jeżeli już wystąpi cukrzyca w pierwszym roku życia, szczególnie w pierwszych miesiącach, to na pewno są konieczne do zrobienia badania genetyczne. Natomiast w późniejszym, już od drugiego roku życia, to, to jest cukrzyca typu pierwszego. Taki pik zachorowania to jest między, między mniej więcej jedenaście trzynaście lat. Wciąż jeszcze w tym okresie, w tym wieku jest najwięcej zachorowań, ale w zasadzie od dwudziestu lat obserwujemy nowe zjawisko w tym profilu zachorowań i coraz więcej dzieci w wieku przedszkolnym zapada na cukrzycę. W tej chwili to połowa przypadków dzieci z cukrzycą to właśnie są dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Także no, ta, ten wiek dziecka z cukrzycą zaczyna się nam wydłużać, ale też bardzo, bardzo obniżać, co nakłada, no, stanowi jakby nowym wezwaniem dla, dla wielu środowisk, nie tylko medycznych, nie tylko jest to związane z opieką medyczną, ale też z opieką nad dzieckiem, które idzie do przedszkola, idzie do szkoły.